Eutanazja dla chorych dzieci to najnowszy postulat Lewicy. Posłanka Joanna Senyszyn zasugerowała to na antenie T V P Info. Zasugerowała, że zamiast próby leczenia, która wiąże się z cierpieniem, lepszy byłby bezbolesny, ale śmiertelny zastrzyk. Konrad Wąż.
Aborcja na żądanie już nie wystarczy. Lewica żąda też prawa do zabijania chorych dzieci już po urodzeniu.
Wielka szkoda, że nie ma prawa o eutanazji, bo dużo lepiej by było takie dziecko za pomocą zastrzyku bezboleśnie pozbawić życia, niż pozwolić, żeby się w męczarniach konało.
Widać wyraźnie, że zwolenniczki aborcji nie chcą realizować się w macierzyństwie. Wolą bez strachu i odpowiedzialności spełniać się inaczej. Tym bardziej szokujące jest, że w protestach biorą udział dzieci. Dochodzi tu przecież do aktów wandalizmu, na przykład wobec billboardów z ilustracją przedstawiającą dziecko w łonie matki, czy fizycznej agresji. A zamiast konstruktywnych postulatów słychać wulgarne hasła. Rynsztokowym językiem w czasie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, której szef poparł protesty zwolenników zabijania nienarodzonych dzieci, popisał się jeden z radnych w Tychach.
Takie nawoływanie przez osobę publiczną może być bardzo różnie odebrane. A to jest bardzo niebezpieczne. Jeżeli mówimy w kontekście tego, co się stało dwa lata temu z prezydentem Adamowiczem, słyszymy, że mamy siebie wzajemnie szanować, to gdzie tu jest szacunek?
Radny ostatecznie przeprosił.
Chciałem jeszcze raz przeprosić, no, no dałem, dałem dupy za przeproszeniem.
Jednak politycy opozycji nadal wspierają proaborcyjnych aktywistów.
Ja jestem za liberalizacją, Hanna Gill-Piątek jest za liberalizacją i tutaj dzielimy się pewnie.
To zaskakująca deklaracja posłanek Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo szef tego ugrupowania, Szymon Hołownia, w przeszłości opowiadał się zdecydowanie przeciwko aborcji i chciał zaostrzenia przepisów antyaborcyjnych, co przypomnieli dziennikarze tygodnika Sieci.
Moim marzeniem jest to, żeby aborcja była nielegalna, żeby nie można było zabijać drugiego człowieka.
Teraz proaborcyjni bojówkarze, których wspierają politycy ugrupowania Hołowni, atakują nie tylko chrześcijańskie wartości, ale też kościoły, duchownych, a nawet wiernych. Konrad Wąż, Wiadomości.